Witajcie bardzo serdecznie. W kolejnym filmie chciałbym poruszyć temat troszeczkę nietypowy. To znaczy chciałbym Wam pokazać, chciałbym Wam powiedzieć, jak nie dać się oszukać w marketingu afiliacyjnym. Po prostu pokażę Wam, jakie są oszustwa, powiem Wam, jak się ustrzegać i jak to wygląda od podszewki. Ty musił poczekaj chwilkę. Dobra. Słuchajcie, pierwsze takie bardzo często spotykane oszustwo to nie jest nic innego jak opłata za dołączenie do programu partnerskiego. Słuchajcie, jeżeli pójdziecie na przykład do pracy na etat, tak? Przejdziecie całą rozmowę kwalifikacyjną i idziecie do pracy na etat. No nie wiem, takim dobrym przykładem będzie chyba muzyk. Słuchajcie, idziecie na przykład do pracy w filharmonii. Zatrudniliście się, przeszliście rozmowę kwalifikacyjną. Wiecie, wszystko fajnie, ale docieracie do tej filharmonii i nagle musicie kupić bilet wstępu. Trochę to dziwne, nie sądzicie? Słuchajcie, programy partnerskie, przynajmniej te, które ja rekomenduję, ponieważ sam na nich zarabiam, są bezpłatne. Słuchajcie, gdyż założeniem programu partnerskiego jest to, że jeżeli ktoś już ma jakiś produkt bądź usługę i w tym momencie chciałby prosić Cię o pomoc w rozpromowaniu tego, tak? W tym, wiecie, celu udostępniam Wam linki właśnie partnerskie, afiliacyjne, zależy jak kto to może nazwać. Można nazwać to jako afiliacyjne, można nazwać to partnerskie, to jest bez różnicy. Dostajecie jakieś wsparcie marketingowe i dzięki tym narzędziom już możecie w bardzo prosty sposób promować te produkty, tak? Słuchajcie, i teraz powiem Wam tak, wtedy to reklamodawca za pomoc w uzyskaniu tak naprawdę małym kosztem klienta, tak? No to dzieli się z Wami, czyli dzieli się z Tobą, czyli z wydawcą, wynagrodzeniem. No i według mnie to jest faktycznie uczciwe. Ale słuchajcie, jeżeli ty miałbyś płacić za tę możliwość, to słuchajcie, to jest jedna wielka pomyłka. To tobie powinni wręcz zapłacić za to, że ty pracujesz. To jest tak samo jak wynagrodzenie dostajesz na etacie. Za pracę dostaniesz wynagrodzenie. Tutaj powinno być tak samo. Więc słuchajcie, jeżeli jeszcze nie zapłaciłeś nikomu nic, to mega się z tego powodu cieszę i nie płać, bo to nie ma sensu. To jest oszustwo, jakim są bardzo często ludzie wciągani. Słuchajcie, pod tym filmem wrzucimy Wam, z Dymusiem, wrzucimy Wam linki do programów partnerskich, w których ja osobiście działam i mam 100% pewności, że są one po prostu bezpłatne i nie macie żadnej opłaty członkowskiej lub za dołączenie, coś lub jakichś podobnych opłat, tak? Dodatkowo są to programy, które Was do niczego nie zobowiązują, tak? Pracujesz kiedy znajdziesz czas, kiedy chcesz, kiedy masz ochotę. I za tę pracę otrzymujesz wynagrodzenie. Ale jak nie chce ci się pracować, to też nic się nie dzieje, tak? Masz konto po prostu w tym programie. W każdej chwili możesz sobie wejść, coś tam poklikać i zarobić więcej. No słuchajcie, jeżeli mielibyśmy płacić za rejestrację w programie partnerskim, to wchodziłyby do tego osoby bogate.
Po pierwsze, zobaczcie, jak możemy płacić za coś, czym, no nie wiem, no tak jak porównałem to wtedy do tej pracy na etacie. To jest tak jak, nie wiem, poszlibyście do sklepu, żeby coś kupić, tak, na przykład, żebyście coś kupili, ale żeby to kupić, musielibyście zapłacić za to, że wchodzicie. Rozumiecie? Płacić za bilet wstępu do sklepu. No nie wydaje mi się takie uczciwe to zbytnio, nie? Tak samo jest właśnie w programie partnerskim. Słuchajcie, zacznijmy może drugi. No drugie to jest oszustwo rekrutacyjne. Tak, to mówię. Oszustwo rekrutacyjne. Słuchajcie, mamy multum portali ogłoszeniowych, tak? Nie wiem, typu Pracuj.pl, Infopraca, OLX i jeszcze mnóstwo, mnóstwo, jest ich naprawdę dużo. Słuchajcie, jest tam masa ogłoszeń uczciwych, faktycznie uczciwych, gdzie ktoś naprawdę potrzebuje pracownika, ale słuchajcie, zdarzają się przypadki i są one niestety coraz częstsze. Więc tutaj chcecie po prostu tylko uczulić, żeby to sprawdzać, tak jak Ci teraz powiem, jak to działa, żeby to sprawdzać, że nawet jeżeli trafiłeś na ten kanał przypadkowo i po tym, co usłyszałeś, już nie chcesz udzielać się ani działać w afiliacji, nie szkodzi. Proszę Cię, abyś został jeszcze chwilkę, gdyż, słuchaj, na pewno będziesz szukał pracy. I to pracy na pewno online, skoro po prostu tu trafiłeś. Więc uważaj na taką sztuczkę, bo to jest najczęściej spotykane w sklepach internetowych. Często właśnie takie fikcyjne sklepy ogłaszają się, że słuchajcie, w związku z dynamicznym rozwojem potrzebują pracownika, to znaczy asystenta sklepu, kasjera, osobę do pomocy, bądź osobę, nie wiem, do obsługi klienta, no cokolwiek, rozumiecie? Po prostu ten początek tego ogłoszenia wygląda jak najbardziej fair, najbardziej w porządku, jak wszędzie. Ale słuchajcie, w pewnym momencie rekrutacji otrzymujesz informację. Słuchajcie, my tu w naszej firmie korzystamy z konta Alior Bank. I najszybciej, jeżeli chcesz mieć wypłatę, więc my tylko na takie konto wysyłamy właśnie na ten Alior Bank. Jeżeli chcesz mieć u nas pracę, to załóż sobie konto w banku, tu masz link, załóż z tego linku i daj znać. Wtedy będziemy mogli kontynuować rekrutację. No, słuchajcie. No i co się dzieje po założeniu tego konta? Kontakt się urywa. Gdzie tu jest oszustwo? Słuchajcie, oszustwo jest tu, że osoba wcisnęła ci swój własny link rekomendacyjny. Po prostu poleciła ci konto bankowe, po czym cię zablokowała. Wiecie co, czy to jest legalne? No niestety nie ma przepisu, który by tego zabraniał. Ale jest to po prostu nieetyczne. Słuchajcie, tak naprawdę nie będziesz stratny, bo tak naprawdę to konto możesz sobie zamknąć za chwilę, to nie jest problem. Tak naprawdę ktoś wykiwał ci na link partnerski, który naprawdę mógł być po prostu twoim linkiem i mógłbyś zgarnąć z tego prowizję. Słuchaj, szukałeś innej pracy, a niestety dało się wciągnąć w taki wir oszustw. Ponieważ będziesz szukał innej pracy i tam okaże się, że trzeba inne konto założyć i tak w koło. Pamiętaj, gdyby na jakimkolwiek momencie rekrutacji, to już zwracam się do każdego z Was, w jakimkolwiek punkcie okazało się, że musisz zakładać jakieś konto, że musisz zakładać konto, bo jest to wymagane, bo inaczej nie da rady wypłacić Ci wynagrodzenia, to niech zapali się czerwona lampka.
Najlepiej jest wtedy od razu zrezygnować z tej oferty i poszukać sobie czegoś innego. Słuchajcie, nie ma w Polsce żadnego problemu, aby wypłacić wynagrodzenie na dowolne konto bankowe za Twoją pracę. Faktem jest, że jeżeli masz konto w tym samym banku co pracodawca, to owszem, to wynagrodzenie będzie wcześniej, tak? Będzie szybciej na koncie. Ale w naszym kraju jest tak, że zazwyczaj w następnym dniu pieniądze będą na Twoim koncie. Wiadomo, w weekendy przelewy nie idą, ale w poniedziałek wypłata już będzie na koncie, tak? I niech tu nie będzie żaden minusik, że po prostu nie masz konta w tym banku. Bo gdyby się okazało, że oni cię pytają, w jakim banku masz konto i powiesz im, że nie wiem, masz akurat w Aliorze, to oni wtedy, że przelewają wynagrodzenie tylko na PKO. Proszę założyć PKO i tak powiesz, że masz później, nie wiem, w PKO, każą ci założyć mBank i tak w kółko, tak? Jest to nagminne oszustwo, więc trzymam kciuki, abyś po prostu nie dał się oszukać. Teraz po prostu już wiesz, jak to wygląda. No i trzecie, już takie najczęściej spotykane i najczęściej ludzie obawiają się tego. To jest tak zwane korzystanie z linków, ale tak zwanego pseudolidera. Słuchajcie, po którym po prostu następuje blokada. Jest sporo, bardzo sporo szybowalnych takich biznesików internetowych, projekcików można to nazwać, gdzie no, każą tobie skorzystać z danych produktów po to, żebyś poznał produkt i o ile są to produkty bezpłatne, tak? Które dają zarobić nie tylko liderowi, ale i tobie, bo to jest bardzo ważne, w końcu ty szukasz pracy, więc to ty chcesz zarabiać. I o ile jest to uczciwy projekt, który później pokaże ci, jak te produkty promować, jak je po prostu pokazywać dalej, proszę promować dalej, bo to jest właśnie idea afiliacji. Nie branie produktów na siebie, tylko właśnie polecanie ich dalej i regularne zarabianie na tym. To jeśli to jest tak, to git, spoko, to projekt jest w porządku. Ale słuchaj, jeżeli po skorzystaniu z 5, 6, a bardzo często jest to dużo większa ilość produktów, następuje blokada, no to niestety, ale dałeś się oszukać. No i tutaj kolejna sprawa. Czy to legalne? No, nie ma przepisu, który by tego zabraniał. Ale czy to jest etyczne? Odpowiedzcie sami. Tak więc, jeżeli nie chcesz trafić na takiego pseudo-lidera, to na jednym z moich filmów mówię, jak weryfikować lidera, tak? Ale powiem Ci jeszcze krótko w tym filmie. Słuchaj, sprawdzaj swojego potencjalnego mentora bądź lidera. Czy on faktycznie zarabia na tym, czego go macie uczyć? Bo jeżeli nie, no to czego macie nauczyć? I kolejna sprawa. Wejdź sobie, wpisz imię i nazwisko potencjalnego mentora bądź lidera w wyszukiwarce Google. Zobacz, co ci wyskoczy. Mogą wyskoczyć ci, nie wiem, może ci wyskoczyć sam Facebook, może ci wyskoczyć sam YouTube, albo jedno i drugie, plus jeszcze na przykład blog. No różnie się zdarza. Ale jeżeli wyskoczą ci na przykład jakieś filmy na YouTubie, wyskoczy ci jego Facebook, przejrzyj wszystko, czy ta osoba faktycznie działa, czy prowadzi te media społecznościowe. Słuchaj, jeżeli o mnie chodzi i widzę osobę na YouTubie już ją widzę, to już zyskuję u mnie zaufanie. Dlaczego?
No dlaczego, Tymuś? Ponieważ pokazuje swoją twarz i mówi o tym, w czym zarabia, tak? No raczej, słuchajcie, raczej oszust nie pokazałby twarz. Słuchajcie, ja Wam bardzo dziękuję za uwagę i dotrwanie do końca tego wideo. Jeżeli nasuną Wam się pytania, to zapraszam do kontaktu. W opisie filmu dam Wam link do mojego Facebooka i wtedy będziemy mogli już sobie pogadać na spokojnie, tak? Pogadamy. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, chętnie rozwieję Wam wszystkie wątpliwości. To nie jest tak, że wszystko w internecie jest oszustwem. Nie. Tylko zaryzykujcie. Nie bójcie się wyjść ze swojej strefy komfortu. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!